Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Tak szybko sobie z Szymkiem przeszliśmy po polach. Będzie z tego też osobny film. Dziś no troszeczkę dałem ciała i spóźniłem. Chciałem zrobić takie kompendium wiedzy na temat RSM-u. No czekałem na spotkanie z ekspertem, żeby tutaj, ja sam nie jestem ekspertem, żeby mi tu parę słów powiedzieć, ktoś, żeby mi mógł powiedzieć, albo lepiej wystąpić. No, był u mnie pan Krzysztof praktycznie z Poznania, siedzieliśmy, rozmawialiśmy dobre 5 godzin na temat RSM-u, zresztą na różne tematy. No i chciałbym takie kompendium razem z wami zrobić w komentarzach. Jak macie jakieś sugestie, swoje własne doświadczenia, to piszcie, dzielcie się tym, tak żebyśmy wspólnie zrobili coś fajnego, myślę, żeby każdy laik mógł sobie wejść, zobaczyć te filmy i po prostu się z tego pouczyć troszkę. Podoba mi się ta pszenica. Dobra, słuchajcie. No, termin jest jaki jest, więc zacznę od takich prostych, praktycznych zasad stosowania RSM-u. Mam nadzieję, że uda się to krótko, zwięźle, ale całą tą kwintesencję wyciągnąć. Czego ja nie dopowiem, to piszcie w komentarzach. Ja też w opisie gdzieś tam filmu dodam. Najważniejsza rzecz. RSM jest nawozem doglebowym, a nie nalistnym czy tam dolistnym. Czyli zależy nam na tym, żeby nawóz spadł na ziemię. Żeby móc to zrobić, trzeba mieć odpowiednie końcówki, dysze. Na ten temat będzie osobny film. Czyli dobór tutaj dysz to jest tam kwestia indywidualna, nad tym nie będę się akurat teraz, dzisiaj rozwodził. Chodzi o to, żeby już gdy mamy te dysze odpowiednio zakupione, żeby dostosować się do tego, co zaleca producent, czyli do prędkości jazdy, do ciśnienia roboczego, do wysokości belki, co jest bardzo ważne również, bo kropla musi spaść, nie może być belka za wysoko, ale nie może być za nisko. Nie możemy jechać za szybko, żeby ta wielkość kropli nam się nie zmieniła, nie zmniejszyła. Nie powinniśmy aplikować RSM-u podczas słonecznej i gorącej, podczas słonecznych dni, wysokiej temperatury, niskiej wilgotności. Wilgotność najlepsza to jest takie chociażby 60%, temperatura do 20 stopni, no i brak słońca. To jest taki też ważny, ważny warunek, żeby nie było słonka, ponieważ no, słonko spowoduje to, że kropla może gdzieś tam wyschnąć na liściu, zamiast z niego spaść, wyschnąć, co spowoduje nam przypalenie roślin. Przypalenia w pierwszych tych fazach takich młodszych bardzo nie wpływają negatywnie na plon, nawet można usłyszeć, że nie wpływają w ogóle. Natomiast już w tych późnych fazach rozwojowych i owszem, i tutaj <clears throat> do gdzieś tam Drugiego kolanka bodajże. Znaczy tak, w pszenicach ogólnie dwie pierwsze dawki możemy aplikować dyszami. No i niestety dawkę ostatnią, tą powiedzmy typowo jakościową na kłos, trzeba aplikować za pomocą węży rozlewowych, żeby właśnie nie przypalić liścia flagowego, podflagowego, które to liście najbardziej wpływają na plon. No i tutaj przypalenia w tej fazie już mogą nawet drastycznie obniżyć wysokość plonu, wysokość plonowania. Więc dwie aplikacje jak najbardziej, to samo jest w rzepaku. Mówiłem, że rośliny muszą być suche, muszą być również zdrowe, w pełnym turgorze, tak możemy wyczytać w informacjach o RSM-ie. No, pytanie, kto sprawdza turgor roślin. No ale mniejsza o. Teraz taka pytanie, miałem takie pytania, a co z aplikacją podczas przymrozków? No i tutaj też zdania są podzielone. Ja sam w zeszłym roku aplikowałem podczas przymrozku, przede wszystkim gdy rośliny były oszronione. U mnie przypaleń nie było, ale wiem, że może takie oszroniona roślina, ta kropla RSM-u, kropla cieczy może gdzieś tam się przykleić, kolokwialnie mówiąc, do rośliny, do liścia i może spowodować poparzenie. Ale tak jak mówiłem, ona jakoś tam drastycznie nie wpływa nam na wysokość późniejszych plonów. Teoretycznie powinniśmy w temperaturach dodatnich w ogóle stosować RSM, no ale praktyka jest praktyką i bardzo dużo osób, w tym ja też również, stosuję RSM po prostu podczas przymrozków, gdy temperatury są ujemne. Więc tutaj też tak naprawdę co człowiek to opinia, nie ma jednej typowej, jednej właściwej, o może tak, odpowiedzi na ten temat. Pytania również są, czy RSM można stosować z herbicydami doglebowymi. Można, ale powinniśmy oczywiście gdzieś tam zrobić próbę słoikową, sprawdzić sobie mieszalność, czy nam coś się nie wytrąca. Chyba bodajże Słomek stosował w rzepaku z doglebówką RSM, nawet chyba 100 litrów. Jak najbardziej możemy tak zrobić, żeby to była taka dawka startowa, zaaplikować RSM. Tutaj nie ma przeciwwskazań. Natomiast jeżeli chodzi o łączenie RSM-u z jakiś gwóźdź, z fungicydami później, no to są też bardzo różne opinie. Ogólnie w pełni bezpieczny stosunek rozcieńczenia, ptaszki leciały? W pełni taki właśnie rozcieńczenia RSM-u stosunek to jest 1 do 10, tak? Czyli na 1 litr RSM-u do 10 litrów cieczy, wody. I tutaj nie będzie żadnych przypaleń. Oczywiście, mówię, też muszą być pewne warunki spełnione, tak jak i z samymi środkami ochrony roślin.
Tak jak wcześniej wspomniałem, temperatura nasłonecznienie ma gdzieś tam znaczenie. Wiem, że ludzie też robią mniejsze stężenia, znaczy większe stężenia, czyli gdzieś tam nawet 1 do 8 litrów. No tu już jest to, każdy robi, tak naprawdę każde mieszanie robimy na własne ryzyko. Tutaj ani producent, ani doradcy nie zagwarantują nam, że będzie wszystko ok. Ale tak jak z doświadczenia, z praktyk, 1 do 10 jest w pełni bezpiecznym rozwiązaniem. Tylko pytanie, czy warto to robić? No tutaj też już są opinie podzielone. No z jednej strony gdzieś tam powodujemy, że te patogeny łatwiej wnikają do roślin, z drugiej strony gdzieś tam odżywiamy roślinę. No to jest temat rzeka. Znam osoby, które dokarmiają dolistnie, jeżeli można to tak nazwać, rzepak i mocznikiem, i pszenicę również. Widzą pozytywne efekty. Znam osoby, które robiły to i takich efektów nie zauważyły. No tutaj ciężko się wypowiedzieć. Można to zrobić, ale tak jak wspomniałem, trzeba sobie zrobić próbę mieszalności, żeby się nie okazało, że wyjdą jakieś tam nieprzyjemności. Co to chyba byśmy mieli, jeżeli chodzi o same zasady stosowania, chyba wszystko. Tak mi się wydaje, że te takie najważniejsze rzeczy poruszyłem. <clears throat> Teraz, jeżeli czegoś nie powiedziałem, to proszę o uzupełnienie w komentarzach, podpowiedzeniu paru rzeczy, zwróceniu uwagi, tak żebyśmy mieli kompleksowo wszystko zrobione. Dobra, trzymajcie się, do następnego razu, cześć.